You play on a lot of scenes in Poland and on the world.
Występował pan na wielu scenach w Polsce i na świecie. Co sądzi pan o polskiej publiczności?
What do you think about Polish public?
Oh, yeah. Well, we were at a concert we played yesterday, and I think it's some of the best public we had.
Wczoraj graliśmy koncert i myślę, że to była najlepsza publika, dla jakiej graliśmy do tej pory. Ten koncert u was był prawdopodobnie najlepszy.
In concert we played in Europe, Polish is some of the best public. That's good.
How did you start your cooperate with Krzysztof Piasecki?
Jak nawiązał pan współpracę z Krzysztofem Piaseckim?
I was in Opole, and I was doing master classes for trumpet and contests, trumpet contests for classical trumpet players and workshops.
Spotkaliśmy się w Opolu, w szkole gry na trąbce, gdzie wspólnie koncertowaliśmy.
And I met him at a jam session.
Is it hard to lead your orchestra?
Czy trudno jest prowadzić własną orkiestrę?
No, is it hard to give an interview?
Nie. Czy trudno jest prowadzić wywiad? Nie, jeśli się do tego przygotowujesz.
<laughs> No, see, if you're trained for it, it's like being a coach.
To jest tak, jakbyś był nauczycielem. To jest trudne, jeśli nie masz dobrych ludzi do współpracy.
It's the same thing if you're a coach.
Ale nie. Jest dużo zabawy i nie jest to trudne.
So it's hard if you don't have good players, if you don't have people who are motivated to do good things. But normally it's a lot of fun. It's not so hard. Yeah.
Which concert do you remember most?
Jaki koncert najbardziej zapadł panu w pamięci?
I remember a concert most that we played in Opole with
Najbardziej pamiętam koncert w Opolu z Krzysztofem i małą siedmioosobową orkiestrą. Był bardzo dobry.
Chris and small group and symphony orchestra. It was very good.
Jak długo gra pan na trąbce?
How much time do you play for trumpet?
Oh, how much time do I play trumpet?
O, jak długo gram na trąbce? Ile ty masz lat?
How old are you?
17.
Can you multiply that about 4 times?
Więc gram 4 razy tyle, ile ty masz lat.
<laughs>
Do you treat music as lifestyle or only a way to keep?
Czy traktuje pan muzykę jako styl życia, czy tylko sposób na utrzymanie?
No, music is life, because
To trudne, ponieważ jeśli wkładasz swoje życie w muzykę, to ona jest prawdziwa, czyli jest to dla mnie styl życia.
we get out of life what you put into it. And if you put your life into the music, you get music back. So it's a lifestyle, yeah.
What do you think about Poland?
Co myśli pan o Polsce?
I think Poland is very good, and I love Poland because people are very serious about all the things they do, and especially music.
Myślę, że Polska jest bardzo dobra. Kocham ją, ponieważ ludzie są poważnie nastawieni do wszystkiego, co robią, a w szczególności do muzyki.
Dziękujemy bardzo.
Thank you very much.